Alkoholikiem na imię Wiesiek. Tutaj jest nowa osoba, to ja powiem, na chwilę to powiedział, wszyscy jesteśmy wariatami. <clears throat> Ale tak powiem o tym kroku 11, że on jest na 11. miejscu, ponieważ ani sponsor, ani meeting, ani program nieraz nie pomoże mi. Są po prostu takie sytuacje, że obojętnie kto by nie doradził, to doradzi źle. A w ogóle rad nie wolno dawać, wolno się dzielić tylko swoim doświadczeniem, siłą i nadzieją. I po to tu przychodzimy, nie? Każdy z nas się dzieli swoim doświadczeniem. I wczoraj był taki film z Clintem Eastwoodem i w jego reżyserii tam Za wszelką cenę. I Hilary Swank tam dostała oczywiście Oscara za tą rolę. I to był film o dziewczynie, która walczyła na ringu i dostała w łeb i padła na stołek. Paraliż całego ciała i młoda dziewczyna i leży sparaliżowana w łóżku i prosi o śmierć, nie? I Clint Eastwood grał tego trenera i poszedł do księdza i mówi, co ja mam zrobić, nie? A on mówi, słuchaj, no jak ją zabijesz, bo ona prosiła go o śmierć, nie? Płynie sobie odgryzła język, żeby się wykrwawić, ale no zorientowali się, zszyli ten język i dalej leżała. I ten ksiądz mu mówi, <laughs> pamiętaj, jak podejmiesz decyzję taką, że ją zabijesz, to już nie ma odwrotu, nie? Odbierzesz komuś życie, nie? A on tam był w jakiejś tam wierze. No i ja wam powiem, to jest właśnie taka decyzja, że wtedy trzeba się zwrócić bezpośrednio właśnie do Boga. Nie? Poczekać na te znaki, poczekać, bo to on tą dziewczynę bardzo szanował, bardzo kochał. No i ja tak mówię, no ale to może film, może tam na podstawie jakiejś powieści, może to nieprawda. Ale ja zobaczyłem, że ja też często miewałem i miewam nieraz takie dylematy. No nie? Czy żyć, czy już nie żyć, nie? Bo ja tak naprawdę no, nie chcę mi się tam zbytnio męczyć. No nie?
Wykonywać te sugestie i tam robić wiele rzeczy. Najchętniej to już bym odszedł, no nie? No i co? I ktoś mi doradzi, no nie? Co? Żyj, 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 bo tak trzeba, tak? No w dupie mam takie rady, no nie? I wtedy muszę zwrócić się właśnie do Boga. Nie? I on mi mówi, popatrz się na innych, no nie? Popatrz się na tych ludzi naprawdę chorych, nie? Czego ty chcesz, nie? No i wtedy właśnie przychodzi to otrzeźwienie. To jest przeważnie właśnie po przeczytaniu, ja czytam 5 książek tych codziennie rano, po jednej kartce z każdej, później się modlę. W tej modlitwie zacząłem robić, słuchajcie, enul. Po 6 latach na tym programie zacząłem robić enul. Okazało się, że po 40 latach w tej wspólnocie wiem, po co jest ten enul. Że on jest po to, że tak jak wczoraj jechał przede mną, to zresztą na YouTubie to nagrałem, jechał przede mną facet z nauki jazdy i ja dostałem szału. Dostałem szału, że on się tak pierdzielił, nie wiedział czy w lewo, czy w prawo i tak dalej. I go wyprzedziłem na skrzyżowaniu. Zrobiłem kardynalny błąd. Tamten mnie odtrąbił. I słuchajcie, i wieczorem w modlitwie mówię, Boże, przepraszam, bo to są Twoje dzieci, nie? Stworzyłem zagrożenie w kolizji i tak dalej. I po co to zrobiłem, nie? Zrobiłem to po to, żeby następnym razem, jak zobaczę naukę jazdy, żeby ich nie wyprzedzać. Nie? I zrozumiałem, że ten obrachunek moralny jest mi potrzebny do tego, do tej relacji z Bogiem. Ale jakim Bogiem? Co tu ukaże mi się, zejdzie po schodach i powie, no co tam wiecie, co ty mam? Nie, ta relacja z Bogiem to jest właśnie z wami. Z każdym jednym tutaj na sali. Nie? Z każdym jednym. Jeśli ja nie mam relacji z ludźmi, to jak ja mogę mówić o relacjach z Bogiem? Nie? Jakie relacje? Najpierw muszę mieć dobre relacje z ludźmi. Nie? I ten cały program, słuchajcie, jest o tym, żeby zweryfikować te swoje relacje. Bo ja najchętniej to byłem sam. Ja dzisiaj do Zbyszka tam od 6 lat dzwonię do niego prawie codziennie. A dzisiaj mówię, kurczę, zadzwoniłem do kogoś innego. To wreszcie mówię, już mi to tam zawulowało. Mówię, kurczę, blade, nie zadzwonię do niego. Ale mówię, to on się obrazi, może, że ja nie dzwonię, że to, że tam.
I tak mówię, i to nagle takie olśnienie. Durniu, ty znowu chcesz być idealny. Chcesz zadowolić wszystkich. Nie? Nie da się. Dziękuję bardzo.
Ja mam na imię Zbyszek, jestem